Zapraszam producentów, twórców, aktorów. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jak Państwo widzą, są chronieni, tak by byli bezpieczni, bo jest to naprawdę doborowa ekipa twórców, aktorów. Połączenie tych wszystkich talentów. Mamy nadzieję, da mieszankę wybuchową i zdobędziemy serca naszych widzów. A zatem pozwólcie Państwo, Pani Agnieszka Holland, Pani Magdalena Łazarkiewicz, bardzo prosimy o zajęcie miejsca, Pani Katarzyna Adamik, nasi wspaniali aktorzy Janusz Gajos, Krzysztof Stroiński i Bogusława Schubert. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. I pozwólcie Państwo, że przedstawię przedstawiciela telewizji Polsat, pan Jarosław Sander oraz pana Tomasza Kurzewskiego, prezesa zarządu A T M Grupa S A oraz panią Annę Iwaszkiewicz, producenta wykonawczego grupy filmowej. Panie Jarku, bardzo proszę o kilka słów na temat naszej nowej produkcji serialowej.
Producentem serialu jest grupa A T M i Tomek Kurzewski oraz Ania Iwaszkiewicz i ich firma. Jako producent wykonawczy Polsat jest koproducentem tego serialu i stacją, która oczywiście serial będzie emitowała.
Mówimy o tym, że serial Ekipa jest to serial z gatunku political fiction. Ja myślę, że to chyba nie jest jeszcze serial gatunek dokładnie znany na polskim rynku. Czy możemy go zdefiniować?
To jest gatunek w Polsce praktycznie nieznany, natomiast świetnie znany telewidzom z rynku chociażby amerykańskiego. Przypomnę takie znane seriale starsze, jak Waszyngton z zamkniętymi drzwiami chociażby. Krótko mówiąc, jest to rzeczywistość, która dotyka spraw związanych z polityką, rozpoznawalna, ale z pewnym kluczem, która nie przekłada się wprost na sferę faktów i sferę jakby dokumentu.
Pani Agnieszko, jest Pani głównym reżyserem. Współreżyserkami są Pani Magdalena Łazarkiewicz, Pani Katarzyna Adamik. Proszę powiedzieć, jak zrodził się pomysł tego serialu?
Odczułyśmy wspólnie pewien rodzaj troski obywatelskiej, a troska obywatelska wynikała z y, takiego spojrzenia na y, frekwencję wyborczą przy ostatnich wyborach parlamentarnych w Polsce, która była bardzo niska, jak Państwo wiecie. I również z tego, że wydało nam się, że ludzie stracili zaufanie zarówno do polityki, jak i do polityków, jak i do demokracji, że jest to sytuacja smutna i niebezpieczna, że trzeba, warto by się pochylić nad tym i zobaczyć, czy nie ma jakiejś szlachetniejszej twarzy, czy, czy rzeczywiście ta twarz obrzydliwa, skorumpowana, yy, ubecka, agenturalna, yy, złodziejska, spocona, yy, czy to jest jedyna i prawdziwa i konieczna twarz polskiej polityki. Zależało nam również na tym, żeby yy, pokazać atrakcyjność dramatyczną, psychologiczną, pokazać trudności wyborów, pokazać różne dylematy, często bardzo bolesne, często zabawne, pokazać solidarność, pokazać słabość, pokazać, pokazać wielkość i tych ludzi, i zdarzeń. I zrobić to tak, żeby te scenariusze były na tyle atrakcyjne, żeby oglądało się je jak film sensacyjny.